Witaj, to będzie bardzo dobry dzień. Mimo że w wietrze, mimo że pada deszcz, witam Was bardzo serdecznie, ponieważ chcę Ci powiedzieć coś ważnego. Jeśli masz cel i ten cel jest dla Ciebie ważny, to po prostu będziesz go realizować. I wtedy nie liczą się wymówki, wtedy nie ma znaczenia to, co się dzieje wokół, tylko po prostu to robisz. Jestem tego świadectwem, ponieważ od 10 dni prowadzę grupę Zdrowo i Rozwojowo i naszym celem jest zdrowe odżywianie, zadbanie o swoje ciało i między innymi robienie codziennie iluś tam kroków, ile kto sobie wyznaczył. Ja sobie wyznaczyłam 7,5 tysiąca kroków. I oczywiście mogłabym teraz siedzieć w domu w ciepełku i powiedzieć: nie, nie, wieje, nie mogę iść, jest zimno, są alerty, że będzie wichura. Oczywiście to by było najprostsze i to by była wymówka, która by mnie usprawiedliwiła. Ale ja chcę to zrobić, to jest dla mnie ważne. Ważne z kilku perspektyw. Po pierwsze, mam motywować innych, więc muszę być przykładem albo chcę być przykładem. Po drugie, to, żeby się ruszać codziennie 7,5 tysiąca kroków jest dla mnie ważne, dla mojego zdrowia, ponieważ na początku roku postanowiłam sobie, że będę chodziła. Że będę chodziła dla mojego zdrowia, dla siebie. A jak to jest dla mnie ważne, to nie liczą się okoliczności. I to jest przykład na to, jak działają w życiu priorytety. Jeżeli coś jest dla ciebie najważniejsze, to nie będziesz miała wymówek. Jeżeli cel, jeżeli to, co sobie postanowisz, jest mało ważne, to wtedy wymówki znajdą się zawsze. Więc ja idę w wietrze, w deszczu. Wyglądam tak, jak wyglądam, ale to nie ma znaczenia, ponieważ dla mnie najważniejszy dziś jest cel i takich celów, dla których warto robić to, co robisz, Wam właśnie życzę. Miłego dnia.